Ostatnio wiele vlogerów robi filmiki w stylu wakacje, czego my to nie zrobimy, co możemy zrobić, jakieś cele, jakieś wow, te wakacje będą wspaniałe i nie, nie będą. Nie zrobicie w zasadzie nic, oprócz opierdalania się jak wlezie, jak idzie, jak trzeba. I nie, nie mówię tego wszystkiego, aby rozwiać wasze teenager dreams. Ja po prostu mówię na swoim przykładzie, jak to wszystko naprawdę będzie wyglądało. Moje wakacje będą następujące. Oglądanie jakichś głupich programów o narodzinach, dzieciach, w kiblach i tych wszystkich, co nie mają twarzy, psy, które są maltretowane. Mój ojciec jest w ciąży. Sami rozumiecie, jakaś taka schiza na punkcie oglądania tego wszystkiego, ale fajnie. Na pewno spłyną na mnie tony niezdrowego żarcia, jak i porządek w pokoju, który nawet się nie zmieni, bo mam gdzieś sprzątanie, są wakacje, śpię do 11, mam fajrant. Dokładnie tak, oleję wszystkie ambitne cele i plany. Nawet nie mam ochoty umyć swoich stóp, są brudne, yo. Może zacznę oglądać Naruto od początku albo znowu walnę Death Note. Jeszcze nie wiem, wiem, że nie ruszę żadnych książek, a jak już w końcu wybiję ten 28 i zakończenie roku, spalę wszystkie zeszyty, wiecie, jak to jest. Hardkorowa nauka zawsze spoko, trzeba wszystko spalić, żeby zapomnieć, odstresować i być gotowym na następny rok, następne zagrożenia. Dokładnie takie będą tegoroczne wakacje. Nuda, zamul, lenistwo i niczego więcej w zasadzie nie chcę, nie? A tak w ogóle to chyba powinnam posprzątać pokój, bo już brud zarasta w sumie wszystko i teraz pokażę wam niesamowitą rzecz. Bułka, która była zrobiona na koncert Marsów z leczem. Oh yeah! Wyhodowałam organizm! Matko, on żyje! Robię to na waszych oczach, Jezus! Zajebiste! Po prostu jestem hodowcą organizmów. W Simsach musiałabym sobie wziąć mistrz hodowania organizmów. No, tak w ogóle gram ostatnio w Simsy. Nie żyjmy. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Mam za dużo wolnego czasu. Nie wiem, jak go wykorzystać. Hoduję bułki spleśniałe. Chcecie jeszcze raz to zobaczyć? Jesteście gotowi? Tak, to ona. Nazwę ją Fredek. Będzie mieć oczka, nóżki, rączki. W ogóle wyhoduję niezłego pasożyta. Aha, i wiecie, co jest ostatnio na topie? Kapusta. Jeśli nie masz w domu kapusty, nie jesteś trendy i cool. Mówię ci, stary, chcesz być ziomkiem? Kapusta! To jest wszystko, po prostu kapusta i everything.